Cześć! W tym odcinku chciałbym omówić najważniejsze dla mnie polskie amigowe miejsca w sieci. Powiem o serwisach społecznościowych, troszkę o portalach i na koniec powiem, jak jest z komunikatorami i z takim bezpośrednim gadaniem. A więc zacznijmy od serwisów społecznościowych. Na Facebooku mamy grupę Amiga NG, na której jest około 50 osób. Tematyka dotyczy wszystkich trzech systemów, czyli Amiga OS 4, Morphosa i Arosa. Ja wrzucam tam głównie posty związane z Amiga OS 4 i Morphosem. Inni uzupełniają to postami o Arosie, chociaż czasami też mi się zdarzało wrzucać posty o Arosie. Ogólnie grupa jest o tyle ciekawa, że jest to jedyne miejsce w polskim internecie, gdzie spotykają się ludzie z wszystkich trzech obozów i o dziwo nikt z nikim jeszcze się tam nie pogryzł. Jakoś wspólnie się to wszystko kręci, są dyskusje. Najbardziej aktywne osoby to oprócz mojej osoby oczywiście to Kraszan, jako były morfosowiec tam się wypowiada, Michał Schulz jako gość od Arosa, kilku jeszcze morfosowców, Radzik oczywiście z obozu OS4. No i grupa się kręci już od dłuższego czasu. Na Facebooku jeszcze istnieje wiele grup związanych z klasykiem i sprzętem retro, także polskich. Ja należę tylko do jednej, Amigowcy. Czasami publikuję tam jakieś posty dotyczące Amigi klasycznej. Obserwuję tą grupę, ale jestem tam aktywny raczej sporadycznie. To tyle, jeśli chodzi o Facebooka.
Jeśli chodzi o Twittera, czyli główne moje miejsce w sieci, no podobnie tak jak w polskim społeczeństwie amigowców jest tam bardzo mało. W Polsce Twitter to jest jakiś 1% użytkowników internetu. A szkoda, bo dla mnie Twitter jest najfajniejszym narzędziem do komunikowania się i <clears throat> do takiego pełnego przeglądu tego, co dzieje się w internecie. Z polskich amigowców najbardziej aktywny jest tam oczywiście MDW. Mariusz ma już tam bardzo, bardzo wiele postów. Ja to jestem taki maluszek według niego. Z innych osób oczywiście można spotkać tam Adama Zalepę, można spotkać Adama Mierzwę, jest Kraszan, który reklamuje tam swoje produkty swojej firmy. Są oczywiście amigowcy z zachodu, ale oczywiście większość osób jest związanych także ze sprzętem retro i Amigą klasyczną. Także większość postów tych zagranicznych to są właśnie głównie posty związane z klasykiem. Ogólnie bardzo polecam jeszcze raz Twittera. Fajnie by było, gdyby było nas tam więcej. Jest to coś takiego, że wciąga potwornie. No i to trzeba uważać. Trzeba mieć w głowie taką kontrolkę, żeby stamtąd czasami uciec. Także to jest jedyne niebezpieczeństwo Twittera. Jeśli chodzi o portale, to te zwykłe, takie standardowe portale i fora, to oczywiście dla mnie naturalnym środowiskiem jest eXec. Ostatnio udało nam się troszkę rozkręcić serwis dzięki polemice Pianki z Kraszanem. Po Pixel Heaven, jak wiecie, pojawiły się cztery takie większe teksty i sporo komentarzy. Ja głównie wypowiadam się właśnie, jeśli chodzi o takie klasyczne posty na Execu.
Z tych serwisów, które przeglądam na bieżąco, to oczywiście jest PPA, ale dla mnie tam zbyt wiele rzeczy nie ma. Tematyka związana z klasykiem jest obecna na tym portalu praktycznie wszędzie. Na forum PPA można wyłowić jednak różne perełki. Po świetności użytkowników MorphOSa na tym portalu już śladu nie ma, ale jednak czasami pojawiają się tam jakieś takie wątki, jak na przykład ostatnio o kompatybilności przeglądarki Odyssey z najnowszym kodem Allegro, czy też na przykład o kliencie pocztowym Iris. Też chyba pierwszy raz się dowiedziałem właśnie gdzieś tam z jakiegoś wątku PPA. No i na koniec chciałbym powiedzieć o komunikatorach. To jest jeszcze bardziej wciągająca rzecz od Twittera. Mamy od jakiegoś czasu już aktywnie rozkręcony czat na Skype'ie, egzekowy czat na Skype'ie, na którym jest już ponad 20 osób i toczy się tam dyskusja live. I na przykład w odróżnieniu od kanału PPA, ircowego kanału PPA, my praktycznie rozmawiamy na tym czacie tylko i wyłącznie na tematy amigowe. 90% dyskusji jest związanych z Amigą. Najczęściej aktywni są Stefkos, Adam Mierzwa, Radzik, ja, Lokaty. Pojawia się też parę innych osób związanych z klasykiem. Także jest tam dużo ruchu. Wystarczy na kilka dni nie czytać tego czata, a ma się zawsze wtedy spore zaległości.
Jeśli chodzi o kanał PPA, to oczywiście jest on najbardziej atrakcyjny dla użytkowników Amigi, z tego względu, że nawet posiadacze klasyka mogą sobie tam wejść. Niestety tematyka amigowa na tym kanale jest już mocno w defensywie. Główne tematy to polityka i tym podobne internetowe wrzutki. Chociaż jest tam kilka osób, z którymi można podjąć rozmowę. Między innymi Kaczuś, czy z którym spokojnie można porozmawiać na przykład na tematy związane z programowaniem, czy na przykład Olo, który pomoże w temacie Morphosa i sprzętu morfosowego. No to tak jak mówię, kanał PPA jest moim zdaniem, i nie tylko moim, bo także osób związanych z amigowym środowiskiem, a sympatyzujących z PPA, to kanał PPA jest niestety obecnie mocno w defensywie. Także naprawdę polecam naszego egzekowego Skype'a wszystkim tym, którzy chcą przede wszystkim na żywo sobie gadać o Amidze, a nie o jakichś innych tematach. Oczywiście, że o czymś nie powiedziałem, ale to już musicie się domyślić sami. Hej!